Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku z openingu gazetek LEGO. Dzisiaj mamy na tapecie magazyn LEGO Friends numer pierwszy dwa tysiące dziewiętnasty. Nowość. W środku jest ciekawy zestawik z limitowanej edycji oczywiście, z, z kucykami, z tego co widzę, ale może otwórzmy sobie magazyn. Fajnie jest zapakowany. No, wychodź. Ale jest mocno zaklejony. Naprawdę mocno był zaklejony ten magazyn. Dobra, udało się. Jeszcze nie, jeszcze klej. Jest. Co my tu mamy? Słodki źrebak będzie w tym zestawiku razem z akcesoriami. Obejrzyjmy sobie magazyn. Jest instrukcja. O, naprawdę, oprócz tego konia dużo klocków tutaj, tutaj się znajduje. Te magazyny Friends <laughs> są dobrym źródłem fajnych elementów. Ale okej, po kolei lecimy sobie z przeglądem magazynu. Są wakacje w Stadninie. Jest też informacja o fantastycznych źrebakach. Jest plakat, jest tutaj wyścig popodkowy, słuchajcie. Fajna gra, idealna na wakacje. Mamy też słodkie koniki, czyli zrób to sam. Hmm. Ciekawa, słodka przekąska. Fajnie to wychodzi. Co jeszcze? Jeszcze kolejny komiks. Mm. O, to jest dobry zestaw. To jest zestaw z takim dużym domkiem. No, interesujący naprawdę. I informacja o tym, co będzie w kolejnym numerze, czyli maszyna do lodów. A na samym końcu końskie pudełko Emmy. Możemy to sobie wyciąć i stworzyć takie pudełko z głową konika.
No, interesujący naprawdę numer. Ale my teraz budujemy sobie to, co jest w saszetce. Wiem, że jest bardzo dużo osób, które tylko i wyłącznie kupują te magazyny dla zawartości saszetek, bo jest tutaj sporo klocków. Bywa, że więcej niż w innych magazynach. I znajdują się też takie dosyć rzadkie elementy, za które no, trzeba nieraz słono zapłacić. Dobrze, to co? Zabieramy się do budowania. I okej, jesteśmy już z powrotem. Zobaczcie, jak fajnie prezentuje się ten nasz źrebak uroczy. To jest Dolly, tak naprawdę. No i jest to nie byle jaki źrebak, bo ma na swoim koncie mnóstwo nagród. Ma tutaj puchar za zajęcie pierwszego miejsca w zawodach. Jest też pasza, czyli słodka marchewka. Możemy go nakarmić. Są dwa rodzaje pojemników na paszę, różowy i brązowy. Są też kwiatki. No i taka konstrukcja podium zwycięzców z nagrodami. Jest też płotek, przez który może przeskakiwać i trenować. Taki niebieski. Przeszkoda. No i, no i jeszcze mamy aparat. Aparat z teleobiektywem do robienia zdjęć naszego dzielnego źrebaka. Mnóstwo elementów, mnóstwo ciekawych rozwiązań. No, no i ten dla samego tego konika warto by było kupić ten zestawik. Mi się bardzo podoba. Polecam. No i to by było tyle na dzisiaj. Zapraszam do kolejnych odcinków. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co sądzicie o tym magazynie i do zobaczenia. Cześć!